Hał, hał, hał!
Hał, hał, hał!
Dzisiaj gościnnie z nami Amor!
I mamy brokacik. A złoty mieliśmy już brokacik?
A sprawdź. Chyba nie.
Chyba nie. Tutaj mamy...
Ej, czemu nam choinka zgasła?
Mamy tutaj wiaderko. Też złote. Jazda na Cordeo.
No to jak ja za na kordeo, to trzeba jeszcze stworzyć kordeo.
To kurde, to takie trwałe jest.
Ale tematyczne. Ej, ej, ej! On się tak trochę...
Że będę mierzyć czas, a ja włączyłam latarkę.
No, Żeby lepiej go widzieć, ten czas.
Nie wiem. Nie wiem, co poszło nie tak z moim tokiem rozumowania w tym momencie, naprawdę. Steruj.
No to dobra. Gotowa? No to już jedź, a my za chwilę zaczniemy ci odmierzać czas. No, start.
Tak.
Uch!
To już się chyba liczyło, co?
To była zrzutka. Dobra, dawaj czas.
Stop. 12.31.
Dwa punkty karne.
Ja nie lubię na oklep na wrosku. Ja nie lubię na oklep.
On lubi tak ganiać ludzi?
A on jeszcze... Ej, ale naprawdę, ja się tak na nim przesuwam do przodu.
Chodź tu mierzyć czas.
Ej, właśnie, ja wam telefon muszę.
Czas start, jedziesz.
Jadę! Uhu!
Czysto.
Ej, naprawdę nie lubię na nim na oklep.
Jedna zrzutka. Dwie zrzutki. I teraz czas?
Uhu.
12,81.
No to prawie macie idealne czasy. Start.
Nie, zła noga! Chłopie!
Gotowi? Co to za y, pokaz?
Dobra, i tu będzie start teraz przez metę już, nie?
Aha, to nie był już start.
Nie, nie było jeszcze.
Dobra. Dobra, teraz start. Start, jedziesz już. No, tutaj szturchnął.
Dawaj!
Ach, on lubi tak na dwie, na dwa błędy.
Taki czas.
Taki czas. Powiedzmy, co robimy w ogóle. Tylko nie ciągaj tego po ziemi.
E, a to Ola mi tak poda. E, co my robimy? Idziemy do sklepu.
Sprawdzamy, w ilu sklepach można wejść z psem albo z wilkiem.
E, tak. Znaczy, mi się wydaje, bo generalnie ja na przykład z psami chodziłam po galeriach handlowych z trzema psami i tak dalej. I szczerze, nie przypominam sobie, że zdarzył mi się jakiś sklep, gdzie by mnie nie wpuścili z psami.
No to zobaczymy.
Raz do żabki mnie nie wpuścili z psem, a taka wredna ba...
A
A gdzie to jest kasa? Dzień dobry, przepraszam, czy można z pieskiem wejść?
Badanie społeczne.
Słucham? Raczej nie. Dziękuję, do widzenia. Rossmann nie jest zwierzęco odporny. Rossmann nas nie wpuścił.
Ale mają artykuły dla zwierząt.
Ale nie można z pieskiem wejść, widzisz? Tam ja ciekawe, co tu w środku jest.
Ja podejrzewam, że to jest taki jak Lincoln.
Patrzcie. Tak myślicie?
Tak.
Kurczę, zawsze tak mam, że spotykam gdzieś y, jeźdźców.
A kto to był?
Y, od Niny mama.
Aha.
I oni się zawsze tak dziwią, że ja wychodzę z Podolina.
Tak. A Holka?
A Holka...
Dobrze, że nas nie wpuści do Rossmanna, bo się zlała w kakadu.
Mm, ale dobra, słuchajcie, bo to jest y, dziki pies z butami.
Ale tu może być ten. My tylko po wycieraczkę, chodź.
Tu nie ma, tu nie ma pani przy kasie, żeby zapytać?
Chodź, to znajdziemy.
Gdzie? Opuściłaś.
Ale w ramach naszego eksperymentu możemy polecić na YouTubie ten sklep, że można z pieskiem mimo wszystko. Tak czy nie?
O, jest zakaz jazdy na rolkach, deskorolkach i rowerach. Ale piesek istnieje.
A piesek może być na rękach. Trzymaj, Ola.
Tak.
Trzymaj.
E, Dobrze jest mieć powód, dla którego chcemy gdzieś wejść, bo tu...
No chcemy kupić, y, nie wiem, papier.
Co?
No, dobra, wchodź.
Ale dużo ludzi jest trochę. O, Gringe. Dzień dobry, przepraszam, czy można wejść pieskiem na chwilę? Czy nie bardzo? Dobra, dzięki, to się sporo wejdzie. Gdzie to kasa jest, żeby zapytać? O.
Adidaski sobie kupisz nowe.
No tak, tutaj. A tutaj nie ma obsługi, o jest.
Jest obsługa.
Dzień dobry, przepraszam, czy można z pieskiem na chwilę? Dzięki. Można z pieskiem. No nie ma.
Ale to może zapytaj panią, czy są trampeczki. Trampeczki w rozmiarze niedziecięcym.
E, zwy, zwyk, zwykłe, zwykłe, najzwyklejsze czarne trampki za kostkę w rozmiarze 36.
No to masz rozmiar dziecięcy.
Tak, bez żadnych nadruków, napisów i innych dziwnych e, rzeczy. Zwykłe po prostu czarne za kostkę. Bo tam patrzyłam, to to były dzie- dziecięce, a takiej niestety małej stópki nie mam. To na wakacje na sztandary potrzebne mi są.
Ty już na wakacje szukasz?
Tak. Czego ona chce wyjść?
Ona już tak. Ola, teraz ty pytasz?
Teraz ty. O, super.
Dziękujemy.
A w ogóle ja uwielbiam takie sklepy w czasie świąt.
Mhm.
O, Holka się spotkała.
Sklep przyjazny psom.
Tak, sklep przyjazny psom. Ej, ale tak jakby ze sklepu na sklep jest coraz lepiej, zauważyliście?
Tak.
Ale śliczny, no.
Tak. Holka, jak ci się podoba?
Ona go zniszczy w sekundę.
No dobrze.
To Olka sobie samą metkę.
W ramach eksperymentu.
Będziemy liczyć, ile- ile czasu to...
No tak, ale coś jej się należy z tych zakupów, prawda?
No.
Będziesz miała lody na patyku.
Ej, a co myślicie o takim te, e, chciałam powiedzieć telefoniku, ale dynamiku dla kitków?
Ja miałam taki.
Nie, tam nie idziemy.
Na zaplecze nie idziemy. Nie gub, nie gub zabaweczki.
Poka.
Bo ona teraz już skupiona jest na czym innym.
Ona y, szybko się nudzi.
Holeczka, to, to daj zabaweczkę do, do torby. Daj. Daj. Będziesz się bawiła po drodze. Nie. O, smyk. Zobaczymy. Ola jaka idzie dzielna.
A co my chcemy stąd wziąć?
Zaraz szlejsia kupimy. Idziemy po szlejsia w kształcie wilka. Dzień dobry, czy jest wilk? Szukamy szlejsia.
Jezu, jakie ładne kurczeczki. Szkoda, że takie malutkie.
Co, spódniczka?
Nie, jak spódniczka. Proszę cię. Takie, to był żart nie na miejscu.
Taka, taka czerwona.
Sukieneczka. O, tu są szlejfy, tak? Czy to nie są szlejfy?
Coraz lepsze te sklepy.
Coraz lepsze, coraz lepsze. Czyli słuchajcie, tutaj trzeba w lewo iść. <laughs> Zawsze w lewo.
Zawsze w lewo. A gdzie są takie figurki?
Tak właśnie, gdzie są szlejfy?
Bo szukamy takiego, takiej figurki, takiego pieska.
Tak, szukamy, tak jak są takie szlejfy, czy nie szlejfy, czy coś nie macie?
To w Dzierżoniowie mają dziewczyny. My nie mamy tych figurek.
A, dobra, bo właśnie tak szukaliśmy podobizny holki.
No, to mówię właśnie w Dzierżoniowie mają takie pojedyncze, u nas nie ma.
Oj, szkoda.
Oj, to szkoda.
Ale na ogół można z pieskiem większość.
Dzień dobry, można z pieskiem?
Chyba tak. To tylko chwilę tak
Już jesteśmy. Już jesteśmy.
Idę się zapytać.
To, z- to zanim pani się zapyta, to szukaj tej kurtki.
A bo ty szukasz tej pomarańczowej paczki.
Tak. Czony. No zobacz.
Y, Idealne na Alicję, owca Alicję.
No, a my sobie bierzemy takie na vlogmasa następnego.
Co, że owca...
Jak będzie piesek grzeczny, to można.
Grzeczna jest, ona jest e, stałą szopowiczką.
To, to musi być grzeczny. Ona sobie tak.
Tak, ona sobie tylko ogląda rzeczy.
To dziękujemy. E, to tą kurtkę Ola. Koniczki. Mysz.
Dzięki, to, za, to sobie.
Pisk.
Dzień dobry, można z pieskiem?
Dobrze, dziękujemy. A jeszcze mam od razu taki...
Ja, słuchajcie, idę po włóczki. Ja potrzebuję
A po co ci
A ja szukam podstawki
włóczki i
włóczki?
dla żółwia.
szydełko. I szydełko.
A ja idę dalej po termofor, bo dalej go nie znalazłam.
A ja zgubiłam, a ja zgubiłam szydełko.
No to dobra.
A gdzie jest od pani, której się mogę zapytać? Czy mogę z pieskiem?
To się zapytasz, jak panią spotkasz.
To chyba się zapytam, jak panią. Dobra. I tu chyba będziesz musiała mi dać pieniądze, bo już chyba nie będę miała.
Dam ci. Chodź, jeszcze Ole szukamy.
Gdzie jest Ola?
Nie wiem, na włóczkach, chodź.
O, jest i ona. Co znalazłeś?
Szydełka.
Szydełko. A można z pieskiem?
Nie wiemy.
Nie wiemy.
Ale już zrobiliśmy zakupy, więc idziemy, idziemy płacić.
Już zrobiliśmy zakupy, więc idziemy do kasy.
Ale musimy się spytać, żeby wiadomo było.
O ja zobaczcie, mamy termofor Alusia. A tam był duży termofor Alusia i był prześwietny, ale koniec końców zdecydowałam, że już mi za ciężko mi będzie, no.
Bo on jest chyba, wiesz co, taki do łóżka sobie wsadzić, nie?
Bo tak do łóżka to jeszcze, ale tak żebym sobie na jazdy miała z nim chodzić, to, to za ciężko będzie.
To dawaj Żeniu tu. Musimy zapytać o ciebie.
Mm, Teraz już bez sensu trochę.
Ale musimy wiedzieć.
No. Przepraszam, że tak wyszliśmy z pieskiem, ale chcieliśmy panią znaleźć i nie znaleźliśmy. A tak normalnie można wejść z pieskiem?
No może z takim dużym to niekoniecznie.
On grzeczny bardzo jest. No dobra, inaczej to nie piesek, to wilk. Z wilkiem można?
Pewnie.
Z psem nie można, ale z wilkami już można.
No, nie można z psem, z wilkiem można.
A jak jej się poda, patrz jak się cieszy.
No.
Tak.
O. A czy tu jest jakaś pani, którą mogę o to zapytać? Dzień dobry, czy można z pieskiem?
Tu jest.
Nie można z pieskiem.
Chyba, że go pani będzie na rękach nosić, a nie tak da radę.
Mm.
Ona chyba nie lubi na rękach być. <laughs> No nic, to kiedy indziej kupimy pudełeczka. I tak, jak patrz na taką ilość sklepów, to i tak.
No tak, ale zobacz, w zabawkowym nawet byłyśmy.
Tak, tak, tak.
W Dealzie z jedzeniem w takim Actionie nie można.
No. A tu co możemy chcieć?
E...
Nie umiałem stamtąd wyjść, ale jakoś wyszłam, bo tam był...
Przeczołgałaś się pod spodem.
Tu możemy iść zobaczyć na Simsy.
Tu Simsy, nową wersję Farma.
Mhm.
Simsy Farma.
Nie no, farmę mam, ja idę zobaczyć czy inne. Ziwa!
O, wow.